No i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj znajdujemy się na pietruszce. Jak widać za mną pielnik. Wypalamy sobie międzyrzędzia w pietruszce. Wcześniej też wypalałem w marchewce. E, natomiast tam y, to jest ta działka, która jest taka mega krótka, bo tam jest niecałe sto metrów. I e, ten. I są y, przechyły, więc musiałem cały czas praktycznie się być obrócony do tyłu. Nie dało się za bardzo y, nagrywać. Ale tutaj na pietruszce już jest trochę lepiej. Tutaj nie ma aż takich skosów, dopiero tam na tamtym pagórku będą. E, więc tam pewnie będę musiał bardziej się skupić. No bo tu mi trochę zjechało. Oczywiście mam siłownik zamontowany jak zawsze do regulacji zamiast odciągu. To się bardzo przydaje, szczególnie na, na właśnie tym pagórkowatym terenie. No. Tu jest ta najrzadsza pietruszka, najgorsza. Od gdzieś trzeciego przejazdu odtąd tam już jest w miarę w porządku. Nie wszędzie, bo nie wszędzie, ale no jest, jest jako tako. Ale tu jest najgorsza. No ale tu od granicy jest pełno tych jakichś bylicy i innego dziadostwa, to, e, to też, no palę wszystko po prostu, żeby... O, tu też trzeba będzie przejść się, aminek trafia, w sensie dzika pietruszka, e, więc trzeba będzie i tak to przejść, powyrywać te, te górki, więc wypalę całe pole, żeby było po prostu jak najmniej do roboty ręcznej. I tyle, ale to pole i tak już jest powoli doprowadzane do ładu, bo ze cztery lata temu jeszcze to to było ten cały pagór w tamtą stronę. To było tak zarąbane dziką pietruszką, że nic praktycznie nie było widać, tylko to. No ale ciężką pracą, wieloma latami w sumie plewienia, wypalania tego, się jakoś tego pozbyliśmy i zostają już takie małe koła tylko na całym polu, także, także już z górki można powiedzieć. No teraz może powiem, co w ogóle daję e, do pielnika. Aktualnie to jedziemy takie około dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar. E, jest dane około pięć litrów Roundupu i sześć litrów Chwastoksu Extra, czyli samego M C P A.
I e, głównie co tutaj na tym polu mamy, to jest, e, są sporadycznie powoje, tak jak tam, jest trochę koperku, no i ta dzika pietruszka się trafia, czyli aminek, e, i starzec też jest, no i skrzyp. Także nie ma tutaj, nie ma tu jakiegoś wielkiego zagęszczenia tych chwastów, ale, ale wolę mieć takie w miarę czyste to pole. Jeszcze się po, y, poprzepuszczało tą iglicę, e, gdzieś są takie pagórki, że jest więcej e, tego, a to jak się rozkrzaczy, to też takie nie, nie za fajne jest. Tak, zasadę chyba znacie, bo e, wypalałem w zeszłym roku, tutaj omawiałem wszystko, ale no coś tam powiem, no to mamy tutaj cztery kominki, które idą e, po, na wierzchu redliny i osłaniają roślinę uprawną e, przed e, opryskiem, a między, między redlinami są, e, są końcówki opryskiwacza, sekcje, e, i w międzyrzędzia jest wpryskiwany e, oprysk. Także e, tak to mniej więcej działa. No, ciśnienie mamy około półtora bara, niecałe dwa, zależy od gazu. E, tutaj założyłem e, te końcówki e, do sześciu metrów na sekundę, do, na sekundę płaskostrumieniowe. E, te, te trochę dłuższe. Lekki wiaterek gdzieś tam powiewa, ale to nie ma, nie ma jakiegoś dużego tego wiatru. E, tam jak pryskałem marchew, no to pryskałem od samego rana, gdzie, od samego rana, gdzie w ogóle nie wiało, bo marchewka jest trochę bardziej podatna na, nie wiem, czy na opary, czy, czy po prostu gdzieś ją czasami coś złapie i, i robi się korzeń taki karbowany, takie, takie grudki się na nim tworzą potem, przez co jest no odpad. A w pietruszce tego nie ma, także, ale to i tak, no, yy, z każdej strony są osłony, planteki, yy, końcówki są przeciwwietrzne, yy, ciśnienie jest niskie, więc tutaj nie ma mowy, żeby gdzieś coś zawiewało czy coś, także, także tak sobie pracujemy. Tak, no pielnik herbicydowy to bardzo przydatna rzecz, bo zaoszczędza wiele czasu, e, jeśli chodzi o, o plewienie, jeśli chodzi o jakieś chwasty uciążliwe, no to w większości jesteśmy w stanie się pozbyć ich.
Natomiast też y, trzeba wziąć pod uwagę, że jakieś tam minusy są i czasami, e, znaczy czasami, no nie da się, e, nie da się zrobić tak, żeby było wszystko idealnie opryskane, a, a nie uszkodzone rośliny. Jakiś tam procent, jakiś tam procent zawsze roślin zostanie tam sparzony. Mały, bo mały, wiadomo, ale, ale się zdarzy, że tam e, gdzieś się e, kominek opuści za, za nisko, przez co się podnosi i, i końcówka już chwyci pietruszkę czy tam marchew. E, gdzieś przy zawracaniu na uwrociach tak samo gdzieś złapie, także no, trzeba się liczyć z tym, że czasami się opryska też roślinę uprawną przez przypadek. Wiadomo, jest to, to bardzo mała część, ale no jednak zdarza się. E, też e, trzeba uważać, jeśli chodzi o, o marchewkę szczególnie. Wiadomo, że o pietruszkę też, ale, ale marchewka jest na to wrażliwa bardziej, to znaczy chodzi o te, e, o te ślady po glifosacie. To co mówiłem, że, że korzeń, na korzeniu się robią takie, e, takie zgrubienia, takie karby e, i, i korzeń jest no, jako odpad. E, trzeba właśnie uważać, żeby, żeby oprysków gdzieś nie zawiewało, żeby nie było deszczu po, po zabiegu. To jest takie najważniejsze. Pomimo tego, że oczywiście glifosat czy M C P A działa tylko na listnie, to jeśli spadnie po tym woda i przedostanie się to do ziemi, no to jest szansa i to duża, że, że uszkodzi rośliny albo ją całkiem spali. Także e, trzeba wyczuć moment. E, ostatnimi laty jest coraz ciężej, bo praktycznie dzień w dzień wieje. Akurat tak się złożyło, że na te dwa dni, kiedy miałem zaplanowane wypalanie wczoraj i dzisiaj, to się, to wiatru nie ma praktycznie wcale, ale ogólnie to praktycznie dzień w dzień wieje i to bardzo mocno trzeba ze zwykłymi zabiegami, ze zwykłym opryskiwaczem czekać do dwudziestej godziny, żeby się uspokoił wiatr, także no trzeba się wstrzelić. Czasami się uda, czasami się nie uda, ale, ale robotę jaką wykonuję, no to, to jest naprawdę dużo, bo tak jak mówię, w tym przypadku tutaj nie mamy jakiegoś dużego zachwaszczenia, czy nie ma jakichś bardzo uciążliwych tych chwastów, ale gdy mamy naprawdę zasrane pole jakimś dziadostwem, co, co nie, nie idzie go wypryskać, no to to jest jedyny ratunek, który no Może nam pomóc, no bo możemy wypalić środki, a tylko redliny u góry przejść tam, e, czy zapłacić komuś, żeby to e, przeplewił i, i mamy czyste pole, nie naruszając w ogóle rośliny uprawnej. Także, także no fajna sprawa ogółem. No i działam dalej. Usnąć idzie, bo to trzy na godzinę jadę. Już mi zostało ze sto pięćdziesiąt litrów gdzieś, no trochę więcej wychodzi, trzysta może. Ale też trzeba cały czas y, mieć rękę na dźwigni, bo raz, że są pagórki i trzeba no, wysokość ramion lekko regulować cały czas, żeby nie za głęboko, żeby nie za nis, nie za wysoko. Dwa, że jest, y, że, posie, że siewnikiem nie było idealnie, no, na środku redliny czasami gdzieś machnąłem. Też na przechyłym siłownikiem i, i też trzeba regulować, także no trzeba się pilnować, tylko kark boli, bo to cały czas do tyłu obrócony człowiek. Ale nie jest źle, no nie ma co narzekać, nie? No tutaj pietruszka jest najlepiej poschodzona i od drogi. E, w ogóle no ten tutaj kawałek, no chyba nasiona były lepsze, bo tam no widać, że, że jest odcięcie i tutaj też jest odcięcie, ta pierwsza, ten pierwszy przejazd. Także tu są naj, tu jest najlepiej poschodzona. E, no wyczyszczę ją i trzeba już ją gonić odżywkami, żeby to też dorosło, bo Matko Bosko drugiego lipca w ogóle dzisiaj jest, a pietruszka w dupie. No ale no taki rok. Nic nie zrobię. Tutaj też wymyło, jak, jak deszcz nawalny pójdzie, to, to cały ten rów znowu jest wysrany i, i trzeba uważać. No i widzimy się już wieczorem. Mamy dwudziestą trzydzieści. Jestem w trakcie e, zabiegu na dwuliścienne. Tutaj już drugi zabieg. E, przed, e, przed południem robiłem właśnie tutaj, wypalałem międzyrzędzia. No i tutaj jak widać już pierwsze oznaki działania e, chwastoksu. Gdzie tu jakąś, o tu mamy koperek na przykład, jest ładnie poswijany. E, M C P A w przeciągu dosłownie kilku godzin e, już pierwsze efekty widać, które rośliny są, e, które rośliny się spalą, e, bo po prostu wywija, zniekształca je w każdą stronę, tak jak tutaj. E, także, także pierwsze efekty już widać. E, no ja tutaj jadę e, drugą dawkę herbicydu na, na dwuliścienne, to tam Pierwszym razem dawałem półtorej setki senkoru, cztery setki banduru, albo trzy setki banduru i cztery setki bokseru. Dzisiaj jadę setkę raceru, dwie setki senkoru, cztery setki banduru i trzy setki bokseru. No i tu już będzie po wszystkim. W, na tej drugiej działce z, z marchwią też to dawałem. Tam widziałem, że jest bardziej przypalona, bo jest rzadsza po prostu i więcej dostała. O, tutaj widać, jak na przykład gdzieś korytko się zawinęło i marchew ta padnie już na sto procent. No i niestety no tak to jest czasami właśnie z tymi wypalaniami, że, że się e, gdzieś coś zawinie, no i możemy sobie popalić warzywo, no ale coś za coś, nie? No tutaj ładnie widać, jak jest powykrzywiany już o starzec, koper. E, także dobrze. Wiadomo, powój, trzeba poczekać, aż on zdechnie, e, bo tu bardziej raczej glifosat na niego będzie działał, ale, ale i tak myślę, że będzie w porządku. No i tutaj doczyszczę już tą, e, tą dawką i, i myślę, że będzie po wszystkim. Ładna marchewka się robi, ta jest fajna, taka gęsta w miarę, ta druga no jest rzadka, kurde, i przez to też ją przypaliłem. I teraz też ją przypalę, no ale już trudno. Eee, ta jest taka fajniejsza, no tam, tam nie będzie plonu. Myślę, że z trzydzieści ton z hektara jak będzie, to będzie cud. No tutaj możemy o coś tam powalczyć, zobaczymy, czy będzie woda. Eee, dobra, także ja się żegnam. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia i na razie, cześć.